Dell XPS 15 Z wyposażony jest w płaską obudowę o grubości 2,5 cm, która wykonana jest z aluminium i stopu magnezu. Klapa chroniąca ekran jest matowa, przez co nie zostają na niej odciski palców, lecz szybko się rysuje. Wnętrze laptopa wyłożone jest stopem magnezu, które doskonale współgra z nowoczesną stylistyką obudowy. Dell oferuje dobrej jakości matrycę o przekątnej 15,6 cala, która pracuje w rozdzielczości Full HD. Cechuje się ona wysoką jasnością i szerokimi jak na laptopy kątami widzenia. Z pewnością do tego laptopa nie będziesz musiał podłączać zewnętrznego monitora, aby móc wygodnie pracować z kilkoma otwartymi oknami. Jedyny mankament to błyszcząca powłoka matrycy, która działa niemal jak lustro. Komputer oferuje większość z obecnie wykorzystywanych bezprzewodowych interfejsów i gniazd. Chociaż obudowa ma sporo miejsca, to wszystkie gniazda oprócz jednego umieszczono z lewej strony, co nie jest najlepszym rozwiązaniem, gdyż są one zbyt blisko siebie, a to może utrudniać jednoczesne wykorzystywanie kilku gniazd naraz. Laptop wykorzystuje dwurdzeniowy procesor Intel Core i5 2410M. Nadaje się on do pracy z aplikacjami biurowymi, jak i multimediami, a także sprawdzi się w grach. Wspiera go 6 GB szybkiej pamięci RAM, dzięki czemu system działa komfortowo i stabilnie. Laptop wyposażony jest w dwa układy graficzne: energooszczędny zintegrowany z procesorem oraz zewnętrzną kartę graficzną. Dzięki technologii Nvidia Optimus laptop potrafi automatycznie przełączać się pomiędzy układami graficznymi, tak aby uzyskać optymalną wydajność i zużycie prądu. Chociaż Dell wyposażony jest w zewnętrzną kartę graficzną, to i tak w grach spisuje się słabo. Dell XPS 15 Z to jeden z najfajniejszych laptopów multimedialnych, który oferuje spore możliwości i dobre wyposażenie. Można się przyczepić do jego niskiej wydajności w grach, ale za to długo działa na baterii. Moim zdaniem bez problemu zastąpi on stacjonarny komputer.